Jestem pracownikiem naukowo-dydaktycznym Lubelskiej Akademii WSEI. W swojej pracy naukowej łączę dwa światowe trendy. Jednym z nich jest generowanie energii elektrycznej z odnawialnych źródeł energii, drugim zaś jest elektromobilność, czyli wykorzystywanie wszelkiego rodzaju napędów elektrycznych stosowanych w różnych pojazdach. Zagadnienia ładowania samochodów elektrycznych energią pochodzącą ze źródeł odnawialnych jest bardzo ważne w kilku aspektach. Pierwszy z aspektów jest oczywiście aspekt ekologiczny. Polega on na tym, że pojazdy elektryczne nie emitują żadnych zanieczyszczeń do atmosfery w miejscu ich użytkowania. Jednak gdy są ładowane energią pochodzącą z paliw kopalnych, towarzyszy temu emisja dwutlenku węgla. Samochody elektryczne są całkowicie bezemisyjne, kiedy energia do ich ładowania pochodzi z odnawialnych źródeł energii. Dlatego zagadnienie ładowania samochodów elektrycznych ze źródeł odnawialnych cieszy się dużą popularnością. Wykorzystywane są tam różne techniki, m.in. techniki predykcyjne związane z rekurencyjnymi sieciami neuronowymi, a ostatnio zajmuję się wykorzystaniem złożonych rozkładów prawdopodobieństwa Metalog do określania wielkości carportów fotowoltaicznych do odpowiednich baterii samochodów elektrycznych. W badaniach pomagają również studenci z różnych kierunków studiów na Lubelskiej Akademii WSEI. Studenci z mechatroniki pomogli zbudować carport fotowoltaiczny, który już od 5 lat generuje energię elektryczną do ładowania samochodu elektrycznego, a kiedy nie ładuje się samochód, energia ta zasila pobliskie laboratoria. Studenci informatyki bardzo chętnie uczestniczą w badaniach pojazdów elektrycznych. Pozyskiwane z pojazdów elektrycznych dane są archiwizowane, a następnie przetwarzane z wykorzystaniem algorytmów sztucznej inteligencji. A teraz czas na definicję. Trudne słowo pochodzące z języka angielskiego carport.
Carport fotowoltaiczny to inaczej wiata fotowoltaiczna, na dachu której znajdują się panele fotowoltaiczne. Carport zbudowany przy Lubelskiej Akademii WSEI składa się z czterech paneli polikrystalicznych, które mają sumaryczną moc szczytową wynoszącą 1 kW peak. Co ciekawe, te cztery panele wystarczą, żeby w ładny, słoneczny, czy to wiosenny, czy letni dzień wyprodukować 6 kWh energii elektrycznej. Jest to pojemność energetyczna, jaką mają baterie Renault Twizy. Renault Twizy jest w stanie na takiej ilości energii pokonać od 60 do 80 km. Jeśli zdecydujecie się na studia w Lubelskiej Akademii WSEI, na pewno będziemy mieć ze sobą kilka modułów dydaktycznych. Mechatronicy na studiach inżynierskich mają moduł budowa napędów elektrycznych. Zaś studenci kierunku transport mają moduł napędy pojazdów elektrycznych i hybrydowych. Obydwa te moduły są zarówno bardzo mocno teoretyczne, gdyż wykorzystują napisane przeze mnie bardzo praktyczne, ciekawe skrypty i podręczniki. Dodatkowo w ramach zajęć laboratoryjnych projektujemy napędy elektryczne dla pojazdów typu go-kart.